Ja, chłopaki, znowu!
Ja ci Bogu dwa pół godziny.
Lepiej, lepiej, nic ciekawego nie opowiem.
Chłopaki.
Gadamy, co my tam? Jakie macie ze mną szanse?
Co wy tu robicie? To jest kościół czy co? O, od razu. My zaczynamy. Moja kochana młodzieży, dziś będziemy mówić o nałogach. Otóż jak każdy z was wie, nałogi są bardzo niebezpieczną rzeczą. Na przykład paląc papierosy, łamiemy które przykazanie? Kulpa? Wyłącz telefon.
Ja?
Przepraszam.
Ty mnie cudzołóż.
To nie to przykazanie, źle, byś nie zdał teraz na egzaminie, jakby był. Koszkut?
Piąte.
Dobrze, blisko. Jak ono brzmi, wygoda?
No to jeśli piąte, to to jest... To pod kim dołki kopie, ten sam nie wpada.
Tak? Wiesz, że dobrze? Chyba jesteś głupi. Buraczewska! Jak ono brzmi?
Mm, Nie panikuj.
Źle. Bocheńska. Zadziw mnie swoją inteligencją.
Mamy dziesięć przykazań.
Tak?
Mowa jest o piątym.
Jak brzmi? Jestem frajerem?
Nie, proszę księdza, nie ma takiego przykazania.
Plus dla ciebie. To przykazanie brzmi: nie zabijaj. Tak. To nie tyczy się tylko zabijania innych, ale też chodzi o zabijanie siebie samych. Musimy dbać o nasze zdrowie. Musimy o tym pamiętać.
<laughs> Ksiądz pali!
E, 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 oddaj, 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 oddaj.
Bezrobotna jeszcze!
Ja!
Cisza, cisza, cisza.
Ja!
Oto mój główny rekwizyt.
Na bank.
Teraz widzicie, jak wygląda zakazany to jest moje.
Bezrobotna.
Koszkut! Zaraz wylecisz. Wygoda! Z kogo się śmiejesz? Możecie iść do domu.
No w końcu.
Posprzątajcie.
No. Wiesz co, to może dzisiaj pójdziemy do domu.
A ty, Kulpa? Gdzie z Buraczewską? Mówiłem, macie iść do domu.
No przecież idziemy do domu.
Do swoich domów. Co za imbecyle?
Sytuacja nie wygląda za ciekawie. I co pan na to?
Tak więc, moi bracia, to trudna sytuacja. Wiemy o tym wszyscy.
No, moi bracia. No,
Może szybciej? Zwięźle.
no.
Dziękujemy. Wyczerpująca wypowiedź. Niestety czekają na nas następne sprawy. Yy, nasza wysłanniczka Marta znajduje się gdzieś pod jakąś szkołą. Halo, halo, Marto?
Witam Państwa.
Dobry.
Nieprzypadkowo znaleźliśmy się tutaj, przed szkołą numer dwadzieścia siedem w Cycatowie Dolnym. Szkołą, która kultywuje staropolskie tradycje. Tu nie są znane słowa takie jak terroryzm, ojciec dyrektor, defrantacja, demonizacja, demoralizacja, monitoring czy korupcja. Dlatego nikt nie spodziewał się, że dojdzie do tego, do czego doszło. Ale nie uprzedzajmy faktów. Wejdźmy do środka.
Chodzę do szkoły, różne stopnie zbieram.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Bardzo się cieszę, iż zgłosiłyście chęć przygotowania notatki o Janie Brzechwie i napisania rozprawki na temat bajki.
Dla nas to wielka przyjemność. Oczywiście.
Pamiętajcie, że liczę na was. W poniedziałek hospitacja z panem dyrektorem. Mam nadzieję, iż spiszecie się doskonale, jak zwykle. Jesteście moimi najlepszymi uczennicami. To widać po ostatnich kartkówkach. Wypadły celująco. Gratuluję!
Dziękuję. Dziękuję, proszę panią, i zapewniam, że ja wraz z koleżanką zrobimy wszystko, wszystko, co w naszej mocy, żeby pani mogła się pochwalić tą pracą. Naprawdę. Będziemy się starać pracować dzisiejszą całą noc, całą noc.
Oczywiście, obiecujemy. Więc idźcie już do domu, aby się uczyć.
Mamy długą noc, więc na pewno zdążymy.
No, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Miłego dnia życzymy.
Do widzenia.
Na pewno mam rację. Wakacje będą znów.
Ale one są głupie. No nic. No nic, gadałyby tylko o ciuchach, o imprezkach, o chłopakach. No, ja w ich wieku to byłam porządną uczennicą z białym kołnierzykiem w granatowym mundurku. O, nie przesadzajmy.
Kiedyś w końcu musiałam poznać mojego męża. No ale teraz myślę, że to była kompletna porażka. Bo wyobraźcie sobie, że mój stary ciągle mi wypomina, że płacimy takie ogromne rachunki. No ja mu mówię, że tak. Płacimy takie ogromne rachunki. To przez te rozmowy z moją matką. No ale to nie powód, żeby się na mnie wydzierać i mówić mi, że on to całymi dniami haruje od rana do nocy. A ja? Ja, że to sobie siedzę ze stoliczkiem, z kaweczką i się drę na te bachory. Ja mu mówię, że się drę, no się drę. Gamonie jedne, nic nie potrafią. Ale tak wracając do tych moich rachunków za telefon, to z czego ja je spłacę? No z czego? Chociaż internet. Może to wcale nie jest takie głupie. Wiem, wejdę teraz do internetu, poszukam, może jakiś maturzysta potrzebuje pracy. Na pewno będę miała rzeszę klientów. Napiszę tak tanie publikacje. W końcu to sezon, nie? Matura się zbliża.
Chodzę do szkoły różne.
Ojeju, jakie durne babsko!
Co ona sobie w ogóle wyobraża, że co, ja tutaj nagle będę jej pisała o nie wiadomo ile o tym, y, y, jak miał Brzechwa?
No Brzechwa, ale co z tego?
A, no, no.
Gość żył, tworzył i kopnął w kalendarz.
No, no,
Tyle go widziano. Historię zostawmy historykom.
a zajmijmy się
Teraźniejszością!
na przykład dzisiaj ja mam taką, miałam ci nie mówić, bo ty tak wiesz, ale randkę mam.
No opowiadaj.
Jezu, jak świetnie z tym Tomkiem, co się uczył y, y, tego francuskiego, chińskiego, angielskiego.
No.
Boże, nasza pierwsza randka taka poważna.
Jezu, a co będziecie robić?
No nie wiem, no on jest trochę starszy, to może będzie się chciał całować.
Całować? No ale przecież wiesz, jak to się robi.
No w sumie to oglądałam te wszystkie filmy, nie?
No właśnie.
No, a co tam u ciebie powiedz?
A w ogóle Agnieszka, mówię ci, też jestem dzisiaj umówiona na wieczór, ale oczywiście nie z tym, co ty, nie?
No. No, ale by było.
Oczywiście. No nie trafiamy. No to. Wiesz co?
No tak.
On jest, on jest tak wspaniały, że szok! Po prostu umówiliśmy się dzisiaj w jakiejś restauracyjce, restauracyjce, no, kinie i później idziemy na spacer przy blasku księżyca i w ogóle i...
No, no nawet się mówi. To słuchaj, to co my tu robimy w ogóle?
No właśnie, zawsze która jest godzina.
Słuchaj, mama moja zadzwoni do tej polonistki, już mówiłam, za parę zielonych zrobi nam tego, jak on tam się zwał?
Brzechwa, Brzechwa.
No, a my teraz zajmijmy się czymś pożytecznym.
No pewno, ja muszę sobie kupić nowe ubranie, ja się tak pokażę.
Do tego shopping i shopping, całe życie shopping.
No dlatego.
A dawaj.
Chodź, idziemy.
Co pan o tym sądzi? Proszę o udzielenie konkretnej odpowiedzi.
Tak więc.
Aha, dziękujemy. Wspaniale, niestety goni nas ramówka.
Tak, musimy już kończyć.
Dziękujemy za wypowiedź. Państwu dziękujemy za wysłuchanie nas. Zapraszamy jeszcze drugiego brata na pożegnanie.
Dziękujemy za udział w naszym programie.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy za tydzień. A Państwa również zapraszamy przed, za tydzień przed telewizory na program Co z tamtą Polską. Dziękujemy za uwagę i do widzenia.
Do zobaczenia.
Schodzimy z wizji.
Ja, ale...